Hmm, jak to rozegrać? Płyniemy tutaj. I patrzcie, przeciwnicy będą płynąć tędy, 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 tędy. Ale tędy, tędy też pewnie będą płynąć, bo tutaj są nasze statki, to ich też pewnie gdzieś tutaj są. Co się dzieje? No dobra, to taktyka jest znaleźć i zniszczyć. Zneutralizować cel. Strzelę tutaj i zaraz zobaczycie, że kogoś trafię. Zaraz zobaczycie. Trafiony. Trafiony będzie. A to byłby dobry szocik, jeśli bym trafił. Na przykład teraz, za wyspę. Tam jest okręt. Traf go, proszę. Traf go, proszę. Nie trafiłem go, a byłby taki ładny szocik. Ej, ale coś do mnie strzela. Proszę tak nie robić. A bo tu coś jest. Co, co nieprzyjacielskie? Co ty do mnie mówisz? Nie trafiłeś. Uznajmy, że go wystraszyłem, okej? Teraz trafiam. I to jak trafiam? Prawie wszystkie. Dobra, teraz hamujemy. Żadne torpedy mnie nie powstrzymają teraz przed pokonaniem wroga. Żadne torpedy. Tutaj, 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 ładnie, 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 ładnie trafiaj. On jest już na wykończeniu, jest już na wykończeniu. Dawaj go, dawaj go. Krążymy, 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 aż mi się w główce, kurde, kręci. No dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawaj go, to ja go zneutralizuję. Ja go zniszczę. No, trochę niżej. Żadne torpedy mnie nie powstrzymają, cichutko. Faktycznie chyba zaraz we mnie walną. Tak, walnęły we mnie. On żyje. To chyba nie miało tak być. Nie. Nie, no dobra, dobry kapitan przyznaje się do błędu. To była nasza pierwsza porażka. Tutaj faktycznie ta taktyka nie zadziałała, bo to była taktyka bez taktyki. Poprzednie taktyki wszystkie się sprawdziły. Tutaj przyznaję, kapitan zatonął razem ze statkiem i nie w celu poświęcenia, ale trochę też, trochę też. Bo, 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 bo dzięki mnie jeden statek padł. Jestem prawdziwym kapitanem, widzowie. Gdy trzeba, to przyznaję się do błędu. Tak postępuje dojrzały Urhara. Przyznaje się do błędu. Bez taktyki się nie udało. Więc teraz trzeba, trzeba, trzeba popłynąć w to miejsce. Nie, bo się zderzymy z naszymi statkami. Płyniemy prosto. Patrzcie, przepłyniemy tutaj. Ja stanę tak bokiem i oni, oni, oni nie będą wiedzieć, że ja tutaj stoję. Oni będą płynąć tu, tu, a ja tak będę z boku wyspy wszystkich ostrzeliwał. Albo nie. Płyniemy tu, zaskoczymy ich jeszcze bardziej.
Robimy wombo combo, niszczące. Ja tu idę pomóc kolegom. Patrzcie. Ja, ja mówię, że trafię. I teraz trafię. Proszę, proszę, traf. Prawie trafiłem. E, z pewnością plusnęła załogę woda. Woda ich na pewno plusnęła. Trafiłem! Tamto to był tylko ostrzegawczy. Teraz, teraz trafiłem. Mówiłem, że trafię. Ha! A ja trafiłem! Ej, oni się tutaj za wyspą próbują ukryć. Nieładnie. Nie pozwolę im na to. Trafię go? Trafiłem go. Nie, nie trafiłem go. Dobra, widzowie, lecimy. Patrzcie, jakie działa. Te działa zaraz zrobią spustoszenie. Ej, chciałem trafić. No dobra, to płyniemy. O, tu jest jakiś kolega. Dobrze. Czy ja trafiłem w skałę? Czy ja naprawdę trafiłem w skałę? Dobra, moi drodzy, zatrzymujemy się. Stop. Żadne torpedy mnie nie powstrzymają. Znaczy ostatnio powstrzymały. Gdzie są te torpedy? Gdzie torpedy? Tam torpedy. Dobrze, spokojnie. Leć, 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 leć! Leć! Zniszczony. Chyba nie dzięki mnie. Znaczy na pewno trochę. Panie kapitanie, podej mi dobrą... Pan kapitan podejmuje tylko dobre decyzje. Słuchajcie. Tam mamy naszych kolegów. Muszę odwrócić ich uwagę. Wtedy nasi koledzy przypłyną. Ja teraz będę odwracał ich uwagę i będę manewrował, widzowie. Zaraz zobaczycie prawdziwe manewry. Cała naprzód. Cała naprzód, cała naprzód. Żadne torpedy mnie nie powstrzymają. Patrzcie. Ja jestem, ja jestem dużym statkiem. Wiecie, co robi duży statek? Niszczy. To dobrze, ja, ja wlecę w niego po prostu. Ja go z... Dobra, nie wleciałem w niego. Chciałem go po prostu trzasnąć. Zaraz zobaczycie ich desperację. Szarża, dokładnie. To jest szarża w tym momencie. Kolega, kolega, kolega. Ten kolega chce mi powiedzieć w tym momencie, nie poświęcaj się! Ale, ale ja już podjąłem decyzję. Ja już podjąłem decyzję. Ja, ja, ja tutaj dla swoich sprzymierzeńców pomoc. Odwracam uwagę. Tylko muszę trafić. Dobrze. Żadne torpedy mnie nie po... Jakie torpedy? O kurcze! O kurcze! Niedobrze. Nie pozostaje mi nic innego. Ten statek jest już zniszczony! Ukryjmy się za nim, bo zaraz torpedy kolejne. Plan nie wypalił, widzowie. Plan nie wypalił, bo ktoś go zniszczył przede mną. Uciekamy, uciekamy. Kryjemy się za wrogiem na wszelki wypadek. Szybki manewr. Za drugim wrogiem. Tu są wszędzie trupy. Płyniemy tutaj.
Plan nie wypalił. To wszystko moi towarzysze. Oni, oni wiedzieli, że chcę się poświęcić i byli tak kochani, że powiedzieli: nie, kapitanie, nie poświęcisz się. I, i powstrzymali szybko wrogów, zniszczyli ich. Ale ja im pomogłem w tym wszystkim, bo miałem skierowaną uwagę na sobie i oni mogli ich zniszczyć. Widzicie? To był prawdziwy plan. To chyba jeszcze nie za późno na czołóweczkę. Chyba leci na czołóweczkę ze mną. Nie doleci na czołóweczkę ze mną. Chodź tu, przytulę cię moimi pociskami. Proszę ładować działa. Proszę ładować działo. Proszę ładować działo. Dobrze, jeszcze jedno działko. Proszę ładować działko. Dobrze, kolejna wygrana. Aktualna taktyka. Tutaj mamy dym. Dobra, taktyka to czołóweczka, moi drodzy. I mam prostą drogę. Prostą drogę do celu. To nie może pójść źle. To nie może się nie udać. To musi się udać. Dobra, tu już się wystraszył, więc mamy go z głowy. Tam on, on już spanikowany płynie na naszych sojuszników. Płyniemy tutaj. Nie wiem w sumie, gdzie płyniemy. Płyniemy na skałę! To niedobrze, to niedobrze, to niedobrze! Zakręć, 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 zakręć! Dobrze, dobrze, dobrze. Wyspa mnie nie pokona, widzowie. Tam, patrzcie, tutaj jest czwórka wrogów. Jest tylko jeden kolega, tam kolega trochę dalej. Trzeba mu pomóc. Trzeba im pomóc, widzowie. Pa, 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 pa jak leci, pa jak leci. Nie doleciało, ale zaraz doleci. Dawaj, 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 dawaj. Ej, niedobrze, znowu płynę na wyspę. Dobrze? Jeszcze, jeszcze go raz traf. On zaraz, on zaraz padnie. Pa, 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 pa jak ładnie. Dobra, prawie ładnie. Teraz? Teraz? Teraz trafiłem. Nie zatopiłem, ale trafiłem. Dobra, płyniemy na tego. Tutaj tak blisko tej wyspy. Ale to wszystko calculated. Dobra, to już nie jest calculated. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Cała wstecz, cała wstecz. Kamyczek jest. Kamyczek jest. Cała wstecz, cała wstecz. Kurde, nie spodziewałem się tego. Dobra, teraz w prawo, teraz w prawo, teraz w prawo. Niedobrze, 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 widzowie. Ostrzeliwują nas. Niedobrze, kamyczek nas powstrzymał. Proszę cała naprzód, proszę cała naprzód. Tylko że tak w prawo. Dobrze, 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 dobrze. Kamyczek nas nie powstrzyma. Nie ma opcji. Nie pozostaje nam nic innego, jak wdrożyć naszą taktykę z poprzedniego, yy, poprzedniej bitwy, czyli lecimy na czołóweczkę. Zajmowanie bazy. A, nie spodziewali się tego. Myśleli, że się wycofam, że się przestraszę, jak do mnie tak strzelają. Ja się nie wystraszę niczego. Ja się niczego, widzowie, nie boję. Dawaj ich, dawaj ich. No nie, on się obraca, on się obraca. Dobra, to ja też się obrócę. Jeśli on się obraca, to ja się obracam. Dobra, robimy tak, robimy tak.
Ale zdobywam czas dla naszych sojuszników. Patrzcie, ja się biję z dwoma. Z dwoma się tutaj tłukę. A moi sojusznicy wybijają resztę. Dobra. Teraz zatrzymam statek. Totalnie się tego nie spodziewa. I znowu cała naprzód, cała naprzód. Manewr, manewr, widzowie, manewr. Kurde, chyba się palę.
Alarm pożarowy!
Cicho bądź! Proszę ugasić pożar. Statek nam się pali! Proszę ugasić pożar!
Kapitanie, problem rozwiązany.
To dobrze. Proszę do mnie tylko z dobrymi wiadomościami. Proszę mi nie przekazywać złych informacji. Nie akceptuję ich.
Alarm pożarowy!
Zamknąć się! Mie- miało być już wszystko w porządku. Widzicie, moi drodzy? Dwóch tu było. Było i nie ma. Jaki poniszczony ten statek. Dużo przeszedł. Ale, ale kapitan... Kapitan Uchała sobie bardzo dobrze poradził.